Dobra, sobie jeszcze włączę nagranie i już będziemy sobie rozmawiać.
Jestem ponad trzydzieści lat, trzydzieści, trzydziesty czwarty rok jako kościelny. No tak się stało, że nie było kościelnego, a wcześniej kościelny, który był tutaj, to mnie prosił, czy bym go nie zastąpił. Tamten bo czuł się już nie, nie czuł się na siłach, był na ten, a ja no, spotkałem się, znaliśmy się tak z widzenia, więc ten mówi, czy byś mnie nie zastąpił, kiedy nie zastąpił, nie, kiedy na ten. Ale ja byłem w trakcie choroby, więc nie dałem ten, później ja pojechałem za granicę, wróciłem za granicę, więc nie było, więc proboszcz ogłosił, zgłosiłem się, no i tak zostałem kościelnym w dziewięćdziesiątym pierwszym roku.
Pięknie.
No i tak, no ja wiem, no tak, czy to y, powołanie, czy coś, no tak w każdym razie miał się stać, jak się stało, no i zostałem kościelnym. Tak. Służba jak służba, obowiązki trzeba wykonać, trzeba czuć to powołanie do tej służby, gdzie, no ja wiem, no, no, no to jeszcze, to trzeba, trzeba wstać, to trzeba, no, to się wstanie, nie ma problemu ze wstaniem, natomiast także, no, trzeba, yy, idąc spać, trzeba się pobudzić, żeby się rano wstało, żeby się czuło to, że trzeba przyjść, obowiązki swoje spełnić na tym.
Mhm.
Jakoś tak nie mam specjalnie taki, no, żeby miał się takie trudności ze wstawaniem, czy, czy ten, więc, a czuję to, że no, trzeba wstać, przyjść, zrobić. To jest praca taka, którą no, nie można, a zrobię sobie wolne czy coś, bo to trzeba to wykonać, nie? No utrzymałem porządków koło kościoła, w plebańskim ogrodzie, także no, no, prace wszystkie takie, które są wygląd i z zewnątrz, i wewnątrz kościoła na tym, bo teraz sprzątamy kościół też z żoną, więc y, robimy te w miarę tak, żeby to było wygląd. No. Mogą parafianie oświadczyć, no, potwierdzić, czy jest to w miarę coś, czy no, no, czy w zimie, czy w lecie. W lecie trawa, w zimie śnieg, nie? Czy taka jest sytuacja. Różne było z tym sprzątaniem, bo nie zawsze się wszyscy parafianie poczuwali do tego obowiązku, żeby przyjść, sprzątnąć. Były takie rejony, które przychodziły bardzo chętnie, sprzątały, które były, no to gdzie starsi ludzie, nie, nie wszyscy byli, się poczuwali do tego obowiązku, żeby przyjść i sprzątnąć kościół, wysprzątać.
Mhm.
Wszystko się pozmieniało.
A tak szerzej?
Od, od, tak szczerze, począwszy od dnia trzydzieści lat temu, bo jak kościół wyglądał w środku, no i z zewnątrz, więc wszystko został kościół ołtarze odnowiony, kościół wymalowany, odnowiony tak z zewnątrz, jak i wewnątrz. Także praca się zmieniła. Pierw się kosiło kosą trawę, a teraz <laughs> jest automatyka, jest kosiarki są takie, no, no także, no jest praca całkowicie inna.
Naprawdę pan kiedyś kosą tu kosił?
No, no tak, no, no kosą kosiłem, naturalnie. Tak, wszystko się kosą kosiło. No nie, nie było kosiarek, no to trzydzieści ileś lat temu tam, jakie kosiaracy.
No właśnie, tylko trzydzieści.
No tak, no, no to no, kosa była w ruchu, nie było nic. No. A teraz kosiarka żyłkowa taka, ciągniczek jest do koszenia trawy, nie, więc jest to, no, praca usprawniona, nie ma co nawet no, porównywać.
Mhm.
Teraz woda jest ciepła, pierwy się grzało w wiadrach wodę na, na piecu, grzałkami na ten. No. Także nie było takie. Ludzie się przede wszystkim pięćdziesiąt procent to się ludzi zmieniło, bo jest ludzi napływowych. Tak samo jak my tu też są, nie są rdzenni Mogilańską, ponieważ po prostu z daleka są, także no, ludzie bardzo, bardzo, bardzo dużo ludzi przyszło nowych, więc jest to... No ja widzę, że bardzo dobra parafia, nie ma co na, na ten, także jest, no, pomimo, że odległości od jednego końca do drugiego są bardzo, to jest prawie dziesięć kilometrów, więc na ten, no, parafia bardzo dobra. Oby tak dalej było. Żeby wierzyć i troszeczkę w spokoju, w modlitwie, znaczy w spokoju się pomodlić, podziękować Panu Bogu i poprosić to, co czasem ludziom potrzeba, nie? Na ten modlitwie.
Czyli ta modlitwa jest kluczem?
No, naprawdę, przed moim tym tylko i modlitwa. No. A Pan Bóg wysłucha i dopomoże.
Świetnie, bardzo dziękuję.
Bóg zapłać, dzięki.